Marty, nie, nie możesz zabrać ze sobą Ulala. Witajcie. Co mieliśmy dzisiaj robić? A tak, dzisiaj, dzisiaj będziemy otwierać podstawowe wydanie na czterdziestą rocznicę Powrotu do przyszłości i wyjątkowy gift set. Tylko pięć tysięcy sztuk wyszło, dlatego cieszę się, że udało mi się moje łapy postawić na tym właśnie wydaniu. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Na początku zaczniemy sobie od podstawowego wydania. Podoba, podoba mi się świetnie odnowiony e, oryginalny plakat e, z nowym DeLoreanem, bo tam w tym oryginalnym to tak słabo przypomina tego DeLoreana. Mamy, trze mamy trzecią część. Podoba mi, podoba mi się właśnie okładka z tych nowych wydań. Dodany jest e, ratusz z każdej części. Trzecia część, druga część i pierwsza część. Z tyłu to podstawowe informacje, takie jak w każdej części. Więc to. Dobra, to mamy za sobą. Teraz przejdźmy do najważniejszej części, czyli gift set z okazji czterdziestej rocznicy Powrotu do przyszłości. Tu sobie, już sobie pozwoliłem rozfoliować. Tu możemy zdjąć, a zresztą to jest przyklejone. To, to nie będziemy zdejmować. Dobra, to co? Otwieramy. Na początku wita nas replika tablicy rejestracyjnej All the Time. Roads. Where we going? We don't need roads. Co my tutaj mamy? Tu są te wszystkie dodatki. Zdjęcie doktora i Martiego z trzeciej części. Zdjęcie George'a i Lorraine. Do not open until nineteen eighty-five. W środku pewnie list Martiego, zgadza się. Plakat Szczęki dziewiętnaście.
Replika y, okładki książki George'a z pierwszej części. Replika gazety U S A Today. Martwi, martwi mnie to, że bardzo słabe wykonanie tej gazety, tej gazety, po prostu jest to wydruk, a nie na, na odpowiednim papierze gazetowym, że, że, że tak powiem. Ale dodatek, do, dodatek fajny. Ulotka Save the Clock Tower. Oczywiście jest telefon do babci Lorraine. Upomnienie Stricklanda z, pie z pierwszej części do Martiego. Mm. Pieniądze z Pałacu Przyjemności Biffa z, alterna z, alterna z alternatywnego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Mm. Kwit kasowy za almanach. List doktora do Martiego z trzeciej części. Szkic kondensatora strumienia lub jak to woli kompresora czasu. I zdjęcie, yy, znikające zdjęcie yy, rodzeństwa Martiego. Tu wszystko mamy? Tak, tu wszystko. Tutaj są nakle naklejki pod tablicę rejestracyjną. Tutaj mamy certyfikat autentyczności. Wyszło pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć sztuk. Moja jest to dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt. A miałem, a miałem nadzieję, że będę miał osiemdziesiątą ósmą sztukę, ale cóż. Tutaj kody do wersji cyfrowej filmu. Tu, jak sama nazwa wskazuje, Gibson. I będzie to miniaturowa replika gitary Gibsona. Zaraz sobie, zaraz rozłożę tą gitarę i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Tak prezentuje się już rozpakowana gitara na specjalnym statywie. Tutaj zapomniałem, jak się nazywa. Krążek? Kurde, zapomniałem, jak, jak to się nazywa. <laughs> Gibson. Świetne odwzorowanie detali.
Tak się prezentuje tył gitary. November twelfth, nineteen fifty-five, Hill Valley, California. Następnie mamy, będzie to chyba z tego co kojarzę, mały taki artbook, ma taka mniejsza wersja Back to the Future Visual History. Tak. Czyli pokrótce opowiedziana cała historia powstawania naszej ukochanej trylogii. I steelbook z okazji czterdziestej rocznicy, wzorowany na kondensatorze strumienia. Back to the Future Trilogy. Tu właśnie jeden minus z tego, co już wcześniej czytałem. Jest tutaj dokładnie osiem płyt. cztery tutaj, cztery tutaj, cztery w wersji Blu-ray, cztery w wersji cztery K. Jedyny minus jaki jest, to to, że są yy, stakowane jedna pod drugą. Yy, ale nie ma co się dziwić, bo trudno by było osiem płyt pomieścić yy, w tak małym steelbooku. Nowe dodatki specjalne zostały dodane do wydania na, na czterdziestą rocznicę. czterdzieści lat, lat później, powrót do Hill Valley, nieznane historie z powrotu do, do przyszłości, panel z aktorami z T S M Classic Film Festival i A Mystery in History. Będzie to filmik o poszukiwaniu oryginalnej gitary Gibsona z pierwszej części Powrotu do przyszłości. I oczywiście posiada też stare dodatki, które yy, miały wersję D V D i Blu-ray z poprzednich yy, wydań. Sami ocencie, czy warto kupować gift set, czy nie. Jako wielki fan, yy, jak, jak zobaczyłem tylko, jak, jak, jak prezentuje się yy, to wielkie, to wielkie pudło, Z tym pięknym mm, opakowaniem zbiorczym to powiedziałem sobie, muszę mieć dla właśnie tej gitarki i dla opakowania zbiorczego. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w przyszłości albo w przeszłości.